No ale to był...
Co tam się dzieje?
A, bo tu są takie garby, zobacz, uważaj.
No widzę, widzę. Super.
Ja dodam efektu.
Jedziemy sobie do...
Jedziemy do Wardzi.
Nazywamy się Calluna Trip i jest nas troje. Aga, Bartek i nasz 50-letni Volkswagen Ogórek. Pasjonują nas stare Volkswageny, długoterminowe podróże i życie w drodze. I to właśnie droga jest dla nas bardzo ważna, bo kryje w sobie nie tylko pokonane kilometry, ale przede wszystkim niesamowite miejsca, emocje i chwile. To na niej spotykamy cudownych ludzi, którzy zmieniają każdą naszą podróż w niesamowite przeżycie. Tym razem opuściliśmy naszą Mosinę, by w ciągu 3 miesięcy przez Turcję i Gruzję dotrzeć do Iranu.
Jesteśmy w Wardzia. To jest takie skalne miasto i jest o tyle fascynujące, że ono zostało wykute wewnątrz skały i jak ktoś nadjeżdżał, to nie było widać, co tutaj jest w środku. Ono powstało w latach od 1180 coś, 82 do 1213 przez wybitną królową Tamar, która była córką Dawida Budowniczego, znanego w całej Gruzji jako wielkiego budowniczego Gruzji. Ludzie dowiedzieli się o tym miejscu w momencie, kiedy się usunęły skały i odkryły właśnie te mieszkania. Wchodzimy właśnie, jak mówi tabliczka, do pokoju Tamar, czyli królowej Tamar, z której inicjatywy powstało to miejsce. Mówiło się, że ona, mimo że była królową, bardzo często chciała żyć jak mniszka i tak też żyła. Tak więc spędzała tutaj wiele czasu i to jest podobno jej pokój. Pokój królowej.
Wardzia zrobiła na nas ogromne wrażenie. Jednak to, co było przed nami, powodowało szybsze bicie serca. Droga, którą za chwilę pokonamy, była naszym cichym marzeniem i powoli zaczyna się ono spełniać.
Za nami pierwsze kilometry drogi wojennej i na razie wygląda tak. Zaczynają się za chwilę zygzaki. Droga łącząca Gruzję i Rosję. Droga w górach. Zaczyna być ciekawie. W końcu skończyliśmy jechać tą drogą taką no, teraz też jedziemy dwupasmową, ale taką szerszą i normalną drogą. I teraz robi się coraz bardziej wąsko. Nie jedziemy już w dolinie, tylko jest coraz bardziej stromo.
Takim trawersem jedziemy.
Tak. I jest ciekawie, zobaczcie.
Zaczyna wychodzić słońce, rozświetlając mijane przez nas doliny i góry. Z każdym kilometrem gruzińskiej drogi wojennej widok ośnieżonego Kazbegu staje się coraz piękniejszy. Decydujemy się zjechać z głównej drogi, by choć na chwilę móc zachłysnąć się pięknem doliny Sno. Natrafiamy na gigantyczne kamienne rzeźby głów Duta Merhaba Piraniszwili. Tuż obok mijamy małą osadę, nad którą góruje samotna wieża. Zatrzymujemy się przy niej na chwilę, lecz bardziej ciągnie nas droga i dostarczane przez nią widoki.
Tak jedziemy i tutaj chyba nie przejedziemy, bo panie krowy stwierdziły, że nie ruszą się. Zejdź. No jak ja mam przejechać? No.
Jak wysoko jest ten dron? Widzisz go tutaj w oknie?
Nie widzę go nigdzie. Czekaj, bo teraz chcę zrobić tak, żeby nie najechać tej krowy, ale żeby też nie spaść. No. Dziękuję, ja wiem, że to dla ciebie jest ten. Trudne było, żeby się ruszyć dupsko, ale dziękuję.
Wracamy na drogę wojenną. W miejscowości Pasanauri czeka na nas uczta. To tu można spróbować najlepszych chinkali, gruzińskich pierogów.
Grzybowy. Grzybowym trudno spodziewać się rosołu, ale jest spoko.
Szukamy miejsca na nocleg. Wróciliśmy na...
Widzisz, tutaj musisz uważać, bo jak pojedziesz blisko krawędzi, to ci się oberwie.
Tak. Wróciliśmy nad kurę. Ło, tu jak się dłupało. Ale takie fajne miejsce jedyne zajął pan wędkarz. Jechaliśmy deska tu.
No nie wiem, bo tam już masz policję, nie?
Dziś jesteśmy w Mcchecie, pierwszej stolicy Gruzji. Zwiedzamy katedrę, klasztor, które są wpisane na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Tutaj gdzieś spaliśmy wczoraj. Jedziemy zobaczyć kronikę Gruzji. To Aga znalazła to miejsce. Wspaniałe dzieło epoki sowieckiej. W 85 czy 7 powstał?
85.
85. Aga jeszcze nie była wtedy na świecie. 10, o pani, więcej lat jeszcze. Ona nie pamięta tych czasów.
Jesteśmy właśnie przy jednym z 16 filarów pokazujących historię Gruzji, ale także dzieje chrześcijaństwa. Nie tylko w Gruzji, ale w ogóle sceny z życia Jezusa podobno. To jest taki pomnik, który nazywa się Chronicles of Georgia.
Wbijamy się w końcu w centrum Tbilisi, by móc choć przez chwilę pożyć atmosferą stolicy. Snujemy się uliczkami Starego Miasta i czasem zatrzymujemy w małych knajpkach. Mijamy publiczne łaźnie, inne zabytki i wiszące nad urwiskiem domy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy z Tbilisi. Widzicie, tak wygląda Tbilisi. A tak wygląda nasz poranek na kempingu. A zaraz zobaczycie, jaki to kemping. Jesteśmy na kempingu, który jest tylko dla namiotów, ale nas tutaj wyjątkowo wpuszczono, nas i takich Szwajcarów.
Co ty jesteś taka upuplana od czego?
Zaraz wam pokażę. O, przestań. Pies mnie atakuje. Tu jest taki taras, przestrzeń wspólna. Idzie się dalej do góry. Tu są miejsca na namioty. Nie ma żadnego namiotu aktualnie. Ty. Trzeba sobie włączyć wodę. I tak wygląda kibelek. Nie ma papieru. Jest papier. Zaraz wracam.
Cześć! Jesteśmy w Kakheti.
Kachetia to kraina winem płynąca. Ale nas przyciągnęły tutaj zapierające dech w piersiach stepy i przepiękne przestrzenie. Droga wije się pośród żółtych traw i sprawia wrażenie, jakby nie miała końca. Czujemy się niesamowicie dobrze. Zatrzymujemy się w Udabno. Niby na chwilę, ale okazuje się, że zostajemy tutaj dłużej.
Mhm.
Jesteśmy w oazie w miejscowości Udabna i pijemy winko. I czekamy na jedzenie.
Wino i dobra kuchnia zatrzymują nas tutaj na dobre 2 dni. Polscy gospodarze Oasis Club podsycają nasze pragnienie zdobycia tych stepów konno. Co też czynimy pierwszy raz w życiu.
Witamy z Kermoren.
Panowie strażnicy powiedzieli nam, że możemy iść tylko kawałek, bo jest granica zaraz. A ja im powiedziałam, sorry, wiem.
Jesteśmy w Kachetii, w słynnej Auzańskiej Dolinie. I przejeżdżamy, akurat jest czas żniw winogron, bo wszędzie tu rosną winogrona, wszędzie tu się robi wino. I wszędzie jeżdżą ciężarówki, traktory, przyczepy z winogronem. Fajnie jest. Więc napijemy się pewnie jakiegoś starego wina, zeszłorocznego albo jeszcze starszego. Co zrobić?
W Auzańskiej Dolinie smakujemy wina na każdym rogu. Na dłużej zatrzymujemy się w Napareuli, winnicy prowadzonej przez Polaka. Możemy tu w końcu poznać historię produkcji wina i spróbować tego z kwewri, glinianej amfory zakopanej w ziemi. Ta tradycyjna metoda produkcji wina sięga kilku tysięcy lat i jest wpisana na światową listę dziedzictwa UNESCO. A przed nami Supra.
No powiedz, co tu jest.
Marchewka, taka surówka z marchewki, ser, kiszone buraki, bariziani, czyli z tym sosem orzechowym bakłażana i to.
Wiem.
I keto? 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 Oj, sorry. Co jest to? Jeszcze raz?
Ziol, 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 ziol.
Ziąziol.
Zion.
Mhm. A, i majonezowa sałatka.
Polska.
Polska.
Co, ciężka droga?
No, ciężka i robi się coraz cieplej i po prostu nie wiedzieliśmy, że w takie góry się wpakujemy, nie?
Ale już zjeżdża.
Kto wybrał trasę?
Zbliżamy się do poznania wielkiej tajemnicy natury i nowego życia Wenery.
9, 8, 8. 9, 9, 9. 0, 0, dokładnie na samej górze. Zajebista trasa.